Siemanko.
Siemaneczko.
Gramy w Minecrafta z Wojtkiem.
No i siemaneczko.
Siema.
Siema.
Ostatni odcinek był dawno nawet.
No i się już trochę polutowaliśmy, mamy netheritowe sety.
Dawno. No, netherite'owe całe.
Mogę nawet założyć sety.
O Boże. Mu, mu nic się nie stanie, jak go uderzę. Nic, nic mu się nie stało.
Nic nie zdałeś.
Nic. Mamy Iron Golema, mamy kurczaczki, moje pieski, jego kotki.
Ja sobie zrobię motykę netherytową.
Ej, chodź i pójdziemy spać.
Czekaj, ja motykę sobie wezmę i zasadzę coś.
No. O, widzowie, patrzcie na to.
O, ile mleka.
Staniesz tutaj. Teraz. O! I widzicie? Spa- śpię. Eee. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę do góry i suba z dzwonem. Na dziesięć!
O, i tam są kolejne.
A w sumie nie, bo już w, nas- w tamtym odcinku był, było słyszane o tym. X D D D.
Czekaj, ja mam zasadzę.
Czemu ty masz kurczaki? O, widzowie, patrzcie. Widzicie? My tego tyle zbieraliśmy. O, tutaj są moje kici-mici, małe kici-mici. Dobra, chodź się przespać.
Czekaj. Dobra.
Eee,
Dobra, chodź spać. Moje niebieskie.
tak, a moje czarne. <laughs> O, pokażemy coś jeszcze. Chodź, Wojtek, pokażemy dla nich. Jeszcze mamy na tym serwerze jednego naszego kolegę, tylko że dawno on już nie gra.
Słonka.
O, dla niego zostawiliśmy taki prezent, sześćdziesiąt cztery diamentu.
No. Znaleźliśmy dla niego.
Tak. Heh, buty. A ja chodzę bez seta.
No, ja będę chodzić tutaj.
Dobra. Może porobimy coś w kopalni. Co?
Ja idę kopać.
No.
W ogóle jeszcze nie testowałam mojego kilofa.
Ja też. Patrzcie, jakie mają enchanty. O, pokażemy im enchanting table nasz. Chodź.
No, czekaj, ty pokaż.
Nam lapis, i, nam lapis ide, idealnie się skończył. Nie, w sensie się nie skończył, tylko gdzieś go wywaliliśmy, bo już mamy i tak enchantowane rzeczy. O, tutaj. No, trzydziesty level.
Tutaj byliśmy w Netherze, to dlatego. Ja tam jeszcze kopałem bardzo długo, Wojtek może potwierdzić.
No.
I jest bardzo wielka kopalnia, widzowie. Pokażemy wam. Już, Wojtek, poczekasz na mnie?
Tak, ja kopię, tylko...
Nie, ale to nie tam. Ty źle po poleciałeś.
Ja sobie tylko tutaj pokopię.
Chodź.
Pamiętajcie, że to jest ta... Czekaj.
Wojtek, chodź.
Mam żelazo, mam żelazo.
Serio?
No mam żelazo, ale mało.
Dobra, to chodź, wychodzimy z tego cave'a.
Mam sześć żelaza.
Ej, to wychodzimy z tego cave'a? Czekaj.
No chodź.
O, tutaj, tutaj.
O, no, o, tutaj mamy taki mostek.
Tak. Bo ja zbudowałem i jeszcze przepaliłem. O, tutaj. O, żelazo. Ale nie kopałem tego.
Gdzie?
Za tobą.
Aha, no o, tutaj wykopię. A to jeden tylko.
No, bo ja wykopałem tam.
Wyrównam teren.
O, kolejne żelazo, którego nie kopałem.
Sobie wykop tym razem.
O, słyszycie to?
Ja mam już siedem żelaza.
Kolejne żelazo.
Ja mam już siedem żelaza. A, ja mam kolejne żelazo.
Kolejne żelazo.
jedenaście mam.
Patrzcie, co tutaj jest. Wielka kopalnia. Ja na razie tam nie idę.
I tak jakby ja mam shadery.
No. Czekaj, co ty robisz?
Właśnie. Kopię.
W ogóle mam, ja mam takie enchanty. Wojtek nie wiadomo jakie ma, bo ja nie wiem.
O, znalazłem cave'a takiego, o, głębszego, jeszcze głębszego cave'a takiego, wiesz o co chodzi.
A masz pochodnie?
Pochodnie mam jedną.
To weź postaw.
Tylko ja się nie wydostanę.
Ej. To ja...
Mocy.
Ej, to weź gdzieś postaw byle gdzie pochodnie. Ja nie wiem, jak się uratować.
Już.
O.
O, wy, wydostałem się.
Okej.
To była woda po prostu. Trzeba idę na górę to zakopać.
O. My bardzo długo, ja to bardzo długo kopałem. Aż nie mogłem tego... No, po prostu długo kopałem. Olewałem jakieś żelazo czy coś. O, w ogóle możecie napisać, czy wam się podoba mój skin. Bo mi się podoba.
Czy mój kaczka Messi?
Lub kaczka Messi. Kto lubi kaczkę Messi, czyli kacz... no kaczka Messi to Messi jest kaczką, to prawda. Kto lubi kaczkę Messi, że jest kaczką, zostawia łapę do góry.
O, lol, lapis lazuli. Mam lapis.
Ja mam mleczko.
O, kolejny lapis.
<laughs> Siema koty.
Już się kopię do bedrocka.
O, patrzcie widzowie, co ja mam.
O, znalazłem cave'a.
Oto. O, widzicie tutaj trochę lepsze. O, Wojtek, zapomniałam ci coś dać.
No. Ja tylko wyjdę z cave'a.
Wyłaź z kopalni.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę. Teraz muszę zakopać tą kopalnię.
Wziąłem dwa... Szukałem bardzo długo endermanów.
O, żelazo na podłodze.
Szukałem bardzo długo endermanów i mam dwa staki pereł, którą y, jeden stak dam dla ciebie.
O, okej. Fajnie, fajny bonus.
Gdzie ty jesteś?
Kopalnię już tylko wychodzę.
W tej dłuższej?
O, węgiel. No, tej długiej naszej, którą ja wykopałem.
Nie ja.
No, ale, ale trochę tam pokopałem jeszcze.
No w sumie tak.
Węgiel tam zbieram.
Ja więcej pokopałem.
No, tylko że ja tutaj węgiel zbierałem.
O! Proszę.
Ja tutaj węgiel zbierałem.
Czekaj. Proszę.
Dzięki.
I czekaj, po coś jeszcze pójdę. Weź wyłaź z tej kopalni.
Pójdę po... Już, czekaj, ja żelazo tylko wy- wykopię. Ile żelaza?
Nie.
Już są dużo tutaj. Ła!
No.
To za debil. Szkieletor. Mm. A to dobrze, że mam zaklęty ogień.
O. No. Dobra. E, idziemy. Wychodzimy i damy dla Wojtka. Zaraz wam pokażę. Bo ja to, to jakby zbieraliśmy razem. Nie, no nie aż tak dokładnie, bo go wtedy nie było na serwerze. Ale...
Mam dużo lapisu.
Ale patrzcie widzowie, co dla niego... A, wziął to już. Wziąłeś złote jabłka?
Tak.
A.
Dobra, zakopujemy tą kopalnię, za chwilę i wykopamy żelazo. Aha, mam czterdzieści trzy żelaza z tej kopalni.
Mm. Mm. Mamy dużo mleka, bo w, znaleźliśmy krowy.
czterdzieści pięć lapisu.
Tutaj mamy swojego Iron Golema.
O, złoto znalazłem.
Cześć, Armo.
Ja jestem w tej ogromnym cave'ie, w którym znalazłaś.
Ej, ty widziałeś gdzieś dynię?
No. Nie.
A. Ej, dawaj pójdźmy do tej wioski.
Ej, pomocy. Dobra. A ja nie, ja widzę twoje pochodnie, ale nie, w cave'ie, ale nie wiem, gdzie to, gdzie jest powrót.
Bo widzowie, jak my graliśmy, to ja się zgubiłem i ja musiałam zginąć. O, coś tam widać.
Mój nick?
Nie. W sensie... Mm, yy, wioska chyba. O, kury. Ale nie potrzebuję.
W razie czego widzowie, to ja mam, e, kre... jestem twórcą tego serwera i mam kreatywa, więc mogę nastepać do siebie.
O! Widzowie, widzicie?
To się zgubili.
Tak, są dynie! Tak? Tak, są dynie. Jeden Iron Golem. Okej.
I zaprowadzisz mnie tam?
Czekaj, ja tylko pójdę po dynię. Bo chcę stworzyć Iron Golema, widzowie. No.
A to ja mam dużo żelaza.
Ja też. To idę.
A ja mam pięćdziesiąt żelaza.
Słyszałam szkieleta, widzowie.
Ci.
Dobra, uciekam. To jest bardzo blisko nas, wiesz?
No tylko, że jestem w tym kajfiku. Kurde, ja sprintować nie mogę, muszę zjeść.
Mam dynię jedną, więc zrobimy kolejnego Iron Golema. Tylko że żelaza trochę na to pójdzie, ale już jestem przy bazie. O, w ogóle nie dziwcie się, czemu tyle liści, ale no dużo drzew wyrosło i zbieraliśmy je.
Nożyczkami.
O.
Nożyczkami.
Normalnego skoku nie mogę wykonać, widzowie. Który jest nawet łatwy. Bardzo.
No co jest grane? Nie mogę się wydostać. Nie wiem, gdzie jest. A to może widzowie, co?
Bierzemy stak żelaza.
To y, ja jestem twórcą tego serwera i ja tylko raz użyję spektatora, żeby się do naszej bazy wrócić, bo ja zapomniałam drogę.
Nożyczki. No.
No i możemy tak, tak robić. Możemy w sensie takim, możemy.
Tak. Mm.
Ja już nie
Crafting table.
teraz. Co?
Mm. Okej, widzowie, robimy Iron Golema. I pyk. Uczciwe zrobi zrobione.
Ja mam siedem, e, siedem e, jajec.
Aha.
Będą baby kurczaki.
A zrobiłem sobie taki jeszcze jeden.
jedenaście jaj.
O, to może cię zaprowadzę do tego, co? Do wioski.
Hmm? O dobra, kurczak się zrespił. Czy ze mną prze- mogę sobie przepalić rzeczy?
A. To może w następnym odcinku cię na- zabiorę tam.
No.
Więc widzowie, to by było na tyle.
O, fajny kotek.
Zostawcie łapkę do góry i suba z dzwonem. No i co, widzimy się tak może za dwa dni. Pa, pa.